A to ja nigdy nie oddawałem.
No to dlaczego pan nigdy nie oddawał krwi?
No bo się boję.
Ratuje się czyjeś życie i to jest najważniejsze i to jest bezcenne.
Jak ja miałem 22 lata, to wtedy jechałem na przepustkę z wojska.
Fajna jest ta wyprawka, że się 10 czekoladą dostaje czy ileś, więc to spoko.
Krew to najcenniejszy dar, który można obdarować drugiego człowieka. Dziś pytamy Kaliszan o to, jak często oddają krew. A wy macie jakieś obawy z tym związane? Dajcie nam znać w komentarzach. Dawali Państwo kiedyś krew?
Kiedyś tak.
No tak, ale to było naprawdę dawno.
4-5 razy byłam oddać.
Nie, nie oddawałem.
Okej, a dlaczego?
Bo mam złe wyniki i nie mogę swojej oddawać.
Planuję, myślę, chciałabym. To jest na razie taki luźny pomysł na ten moment.
I no ja oddawałam krew, jak na studiach byłam, także miałam studium wojskowe i na studium wojskowe co rok oddawaliśmy krew. Pewno, że trzy razy, cztery razy oddawałam chyba po 250.
Dwa albo trzy razy oddawałem.
To tylko pamiętam tyle, a więcej <laughs> chyba nie.
Tyle. I jeszcze jak tata był chory, to też przed operacją może 2 litry oddałem w życiu.
A gdyby pan mógł, to pan by się zdecydował?
No pewnie tak, ale mam hemachromatozę i moje wyniki nie pozwalają na to, żeby oddawać krew.
A to ja nigdy nie oddawałem.
No to dlaczego pan nigdy nie oddawał krwi?
No bo się boję.
Tak? A czego on się boi? Co tam?
Krwi. Bo się boję.
To igieł, tak?
<laughs> Tak, igieł, no. Głównie igieł.
Nie wiem, może. Nie zastanawiałem się nigdy. Ale w sumie, no, myślę, że mogę. Ale to zależy od mojego zdrowia, bo jeszcze różnie się może potoczyć.
Dlaczego warto oddawać? Czemu pan się zdecydował na oddanie krwi?
Jak ja miałem 22 lata, to wtedy jechałem na przepustkę z wojska, <laughs> ale już oczywiście żartuję. No trzeba pomagać, no, w miarę możliwości. Jak ktoś może i ma ochotę, to oczywiście.
Ratuje się czyjeś życie i to jest najważniejsze i to jest bezcenne. Dla mnie to jest przede wszystkim najważniejsze.
Poza prawdziwą krwią od drugiego człowieka, także to jest bardzo ważne i ratujące życie. Tak.
Bo to jest naprawdę super, super rzecz.
Dlaczego warto tą krew oddawać, żeby tak zmotywować?
Ratować innym życie, tak? Skoro możemy, nadajemy się, to czemu nie?
Bo się komuś może kiedyś przydać, nie? Na przykład tej pani, jak się zaraz wywali.
Nie mam pojęcia, ponieważ ja nie mogę i nie chcę mojej krwi, więc nie zastanawiałem się nad tym głębiej. Na pewno krew ratuje życie, żeby to tylko było z takim przeznaczeniem, natomiast nie było w tym jakiegoś chłopczaszterstwa. To już by było dobrze.
No, można pomóc ludziom, tak myślę przede wszystkim.
No warto, bo ona ratuje życie ludziom, a się jej nie da inaczej zastąpić, wyprodukować sztucznie.
Nie wiem, czy w sumie czegoś więcej trzeba do tego, żeby się na to zdecydować, tak myślę.
Mówię, gdybyśmy byli młodsi, no może byśmy jeszcze się decydowali. Tak, dokładnie tak. Życie za życie. Super.
Nie, a to pani się bała, czy dlaczego?
Dlatego, że mam zbyt słabą hemoglobinę i każdy upust krwi u mnie to jest problem.
W porządku.
Także tylko z tego względu. Ale wiem, że syn mój oddaje i się cieszy, że może komuś pomóc.
Nie, no na pewno warto ratować życie innym osobom, także jak tylko się da, to warto oddawać krew.
A gdyby pani mogła, to pani by się zdecydowała.
Oczywiście, no ale niestety.
Koleżanka może coś powiedzieć, bo ona oddawała kiedyś. Mój kolega oddaje cały czas.
Super. A dlaczego pani się zdecydowała?
No, chciałam pomóc innym.
A zna pan swoją grupę krwi?
Tak, tak.
A jaką, jak można zapytać?
0 RH+, najbardziej typowa, nie?
B, RH+.
AB, RH+ też.
No taką mam rzadką, także akurat niekoniecznie. <laughs> No, no.
Jaką mam grupę krwi? Ja nie pamiętam, ale kiedyś znałem.
Nie znam mojej grupy krwi.
Nie.
Jak wygląda oddawanie krwi? Czy to właśnie boli, bo dużo osób tak się zastanawia?
Nie, nie boli. To może nie szybko, ale jest bezbolesne, bo jednak trzeba chwilę tam poświęcić na przygotowanie badań i tak dalej, pobranie krwi. No i później po prostu leżeć i oddawać.
Znaczy jedynie boję się tego, że mogę się źle czuć po tym, ale fajna jest ta wyprawka, że się 10 czekoladą dostaje czy ileś, więc to spoko.
Jak mogliśmy usłyszeć, większość kaliszan jest chętna oraz gotowa do pomocy, by dzielić się najcenniejszym darem. I ja również zachęcam Was do tego, byście oddawali krew i pomagali osobom, które tego potrzebują. Dzięki, że byliście z nami w tym materiale. Zostawcie dla nas łapki w górę oraz komentarze. Dajcie nam znać, czy Wy też w najbliższym czasie oddacie krew. Do zobaczenia.